Nigdy się to nie znudzi, co? Tak. A może zaśpiewamy o tym? Tak, jasne.
Ja kocham mućki.
Ja kocham świnki.
Ja kocham marchew.
A ja kocham TNT.
Kocham budować.
A ja was trollować.
Bum diara.
Bum diada.
Bum diada.
Bum diara.
Ja kocham brzozy.
A ja kocham mody. Ja kocham trawę. A ja kocham wybuchy. Ja kocham chickeny. A ja kocham snapshoty.
Bum diara, bum diara, bum diara, bum diara.
Ja kocham walki.
A ja kocham pająki.
Ja kocham jaskinie.
A ja kocham trzcinę.
Ja kocham cały świat, on taki piękny jest. Bum diara, bum diara, bum diara.
Czemu to się otworzyło? What the fuck? Wiem, że one są fajne i tak dalej. O nie! Siemanko, witajcie w drugim odcinku Minecraft Hardcore. Dzisiaj będzie naprawdę hardkorowo, przypakujemy na bica.
Cześć, tu Madzia, w miłym towarzystwie jak zwykle i dzisiaj znowu będziemy przechodzić Escape'a. No a dzisiaj mamy tutaj ze mną Maćka, Kamila.
Cześć.
To jest Krzysiek.
Witam wszystkich.
Michał.
Mam déjà vu.
<laughs> I Patryk.
No siemano.
No i mamy tutaj takiego fajnego Escape'a, ktoś mi tam kiedyś wysłał na YouTubie. Nie wiem kto, ale dziękuję bardzo.
Ja
On jest pro.
Cześć wszystkim, z tej strony Husiek, witam was w drugim odcinku Dwóch Zamków. Jest dzisiaj ze mną moja ekipa. Od prawej Antypepciu.
Siema wszystkim.
Maxxiu.
Siema.
Husiek. Siema. Kurde, dnku.
Tak, dokładnie. Siema wszystkim.
I Sienia.
Siemano.
Cześć, witam was ponownie w Kanciastej Codzienności. W komentarzach do ostatniego odcinka wiele z was sugerowało mi, abym zrobił hodowlę grzybów ze względu na zmianę dokonaną w wersji 1.6 gry. Prawdę mówiąc, przygotowanie hodowli nie jest niczym.
Ech, minęło już kilka godzin. Nigdy nie zdawałem sobie sprawy, że stanie w jednym miejscu może być tak męczące. Ech, chętnie bym odpoczął. Zobaczę, co tam u Mateusza.
No, nolife, gdzie się wybierasz?
Właśnie szedłem cię obudzić, a...
Cześć, witam was w specjalnym odcinku Kanciastej Codzienności, w którym to omówimy zawartość wczorajszej aktualizacji gry. Tak jak widzicie, mam przed sobą kilka nowych klocków, o których zaraz porozmawiamy.
I witam was w kolejnym Escape'ie, niestety dzisiaj bez Zachy, jest z nami Madzia i Slitsli.
Tak, witamy, witamy.
Witamy, witamy.
Siemanie. Co to za mordka jest? Co to jest za mordka? Tak, jesteśmy na hardkorze skkf-a. Yeah. Słuchajcie, ci co już wyczytali tytuł, no to wiedzą, o co chodzi. Tak, będzie nowa mapa.
Dobra, no to co, zaczynamy panowie, nie?
No zaczynamy.
Słówko
Tak, zaczynamy.
No co, ja chciałem tylko powiedzieć, że witamy w kolejnym nagraniu z Escape'a. Jest z nami Dzunior, jest z nami Zacha, jest z nami kamerzysta Samolot. Samolot nie będzie bezpośrednio uczestniczył w przechodzeniu mapy, będzie po prostu nas nagrywał, kręcił.
Ma fajnego skina Mikuba. To jest pedalski skkf, patrz. <laughs> Pedalski skkf, no właśnie, popatrz sobie na niego. <laughs> O Boże, on się na mnie patrzy, ja odwrócę wzrok, świnka do mnie idzie. Cześć, świnko.
Dobra, Nagrywamy. Więc siemanko, siemanko, z tej strony Blow i gramy sobie na Survival Games z Mandziem, jak już sami... O!
Cześć, tam jest Husiek.
Cześć, tam jest Madzia.
<laughs> Witamy Was w naszym pierwszym odcinku z naszej serii Latające Wyspy.
You can't see me now, lying in the mess that you left when you tore this place down. And you can't hear.
Witajcie, tutaj jest SKKF i dzisiaj jesteśmy na moim serwerze i mamy taki mały, powiedzmy, specjal. Jak się dobrze przyjrzycie, to przed nami jest gigantyczny zamek, który właśnie będziemy zaraz atakować. I dzisiaj ze mną jest Madzia.
Cześć wszystkim.
Rezi.
Witam was wszystkich serdecznie.
Bremu.
No cześć, witam was.
MaciekTMPl.
Siemka.
I Weskin.
Hello.
Let's go! Pretty girl, looking so amazing tonight, tonight. When I look into your eyes, I'm so hypnotized. Yeah, I'm so hypnotized. When you step into the club, everybody report. More to the dance floor. When you shake and make it move and dancing like a queen of the dance hall. Dance hall, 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 dance hall.
Let's go!
I dance at the party, 'cause you love to see my Body, we whining and grinding like the party never stops. I love it, show you the things that my mama gave me, and I shake it, shake it to the left, shake
Jako, że jestem profesjonalnym graczem hide and seek, co nie?
No.
Patrz, dostosowuję się do tego, tu jest gravel i patrz. Widać mnie?
Nie, nie widać cię! Gdzie? Ej, multi, ej, ej! Gdzie jest multi?
Dobra, dobra, to... Dobra.
Multi! Gdzie jesteś? Halo!
Nawet nie powiem ci gdzie! Cholera, odkrył mnie, no!
Chodź, no chodź. Chodź, chodź, chodź. Oj, biedny kotek. <laughs> Jezu. <laughs> Oh, fuck.
Christmas, tak pięknie to brzmi. Creeper wybucha znów, nic nie mów już mi. Dzisiaj to nieważne już jest, bo mamy kwadratowe święta.
Niby jesteś moim bratem, się do ciebie nie przyznaję. Ciągle mnie nękasz, choć jestem twoim bliźniakiem. Już w dzieciństwie miałem przez ciebie problemy. Gdy wszystko szło na mnie, ty uciekałeś wtedy. Jesteś taki brzydki, że zombie się ciebie boi. Nawet nie masz oczu, jakim ty cudem chodzisz? Zazdrościsz mi tego, że jestem bohaterem, a zwykły Herobrine, he, stał się zerem. Powiem ci coś, bracie, ja się ciebie nie boję. Jak do mnie podejdziesz, diaksowym cię pokroję. Uciekasz od razu, kiedy mgła znika. Jesteś niewidomy, chcesz psa przewodnika?
This is a J.E. production.
Dzień dobry wieczór na dobranoc, Polsko. Dziś zombie znów wędruje nocą. SKKF się nie boi, bo po co? I jak Cejrowski wędruje boso. Znów jest pijany, to chyba normalne. Ciągle się ślimaczy, to nienaturalne. Panie ślimaku, jest coraz lepiej. Głucha noc, gwiazd coraz więcej. SKKF znów namaluje księżyc. Jest piękny, nie opiszą go wersy. Teraz spójrz i podnieś rzęsy. Bóg cię stworzył w tym świecie sześciennym. S jak samotny, choć nie wiem, czy to prawda. K jak kłamstwo, którą zabija prawda. K to creeper, choć to nie te litery. F to fart, który pomaga coś zmienić. Panie ślimaku, możesz mi uwierzyć. Wyruszymy w podróż, by znów coś przeżyć. Może najpierw weźmy diaksy na kredyt. Teraz wszyscy razem te cztery litery. S jak samotny, choć nie wiem, czy to prawda. K jak kłamstwo, którą zabija prawda. K to creeper, choć to nie te litery. F to fart, który pomaga coś zmienić. Dzięki wielkie, to dla SKKF-a.